Pysiowe przygody. Zwiedzamy miejsca w górach. Dobra, jesteśmy. Ja od razu na wstępie mówię wam, widzowie, że dzisiaj nie biorę udziału w wspinaczkach, bo się dopiero co wczoraj myłam. Miałam dwie kąpiele pod rząd. A patrzcie, co tutaj jest. Taki podjazd, ale tam się czeka 5 minut, a więc sobie tu posiedzę chwilę. Znaczy no, ogólnie się tam czeka. A my będziemy się wspinać. Dobra, wspinamy się. O, Matko Boska. No poczekajcie. Nie ma co czekać. No właśnie. Ej, ale czemu wspinamy się po tej drodze? No właśnie, przecież tam też jest. Ale tutaj najlepiej się wspina. Ech. Jakby co, widzowie, to tak się nie wspina po górach, tylko się chodzi szlakami. Amena ma. Jakie amena ma? Co ty śpiewasz? No nic nie śpiewam, cicho bądźcie. Chyba to ty bądź cicho. Tak. Dobra, łazimy. Gdy wszyscy weszli i Mysia wjechała tym wyciągiem, czy co to było. Dobra, i teraz ja. Oczywiście, że zawsze coś muszę mówić do tygrysia. Tak, bo go kocham, ale nieważne. Tutaj się najlepiej chodzi, bo tutaj nikt nie chodzi. I patrzymy, tu jest skał. Dobra, przyrzekam, tygrysio, ci, jeżeli to oglądasz, to już mój 10. raz, kiedy... I ciągle muszę spadać. Ale nie, idziemy tu. Przy tych listkach fajnych. I tam w ogóle rośnie jakiś. Spróbuję dojść do tego liścia. Tutaj mam jakąś trawę. Wykopmy ją. Ech. Mielka, nie urywaj tej trawy, tylko tu chodź. No cicho bądźcie. Ta trawa mi przeszkadza. Niby w czym, jak nawet się nie wspinasz. Tylko urywasz tą trawę, ale cicho. Teraz mogę się wspinać. Nie, wielka lawina. Ech.
Jest. Nie, poczekajcie, to było tu. Jestem prawie. Nie! Nie! Zakopało mnie! No, ta góra jest taka niemożliwa do przejścia. Jak wy to zrobiliście? Liściu, błagam, uratuj mnie! Ej, gdzie ty jesteś, Miętka? Miętka! No jest, zakopałam się w piachu. Znaczy ten piach mnie zakopał. Mam brudne ucho. No to czeka cię kąpiel. No nie wejdziesz taka brudna do domu. Dobra, cicho, już się wyczyściłam. Swoim kocim sposobem. Pamiętaj, Miętka, nie zwracaj uwagi na kamienie ani na winy piaskowe. No wspinaj się dalej, wspinaj! Bo widzowie chcą widzieć piękne widoki. Piękne widoki. Niby jakie, wow! Jak pięknie! Gdyby widzowie, że tam też są góry, a nie moje podwórko. Ja cię! I tam coś nawet jest. Uihi, udało nam się. A teraz zjeżdżamy po górze. No właśnie, i to jest jeden z najlepszych tutaj atrakcji, że można zjeżdżać po tej górze, jak pozjeżdża. Uwaga! Ten ktoś ostatni, ten pierwszy. Ui! Dobra, teraz ja. Tam jadę. Ui! Juhu! Czekaj, bo kamienie chciałam wziąć, ale fajnie. No właśnie, fajnie jest. Ui! Miętka, dlaczego nadal siedzisz na tej skale? Pysio, złaź. Miętka, ty też złaź. Ui, ui. Ui. Jak fajnie. Mysia, szkoda, że ty tego nie masz. Takiej frajdy. No właśnie. Dobra, cicho bądźcie, zjeżdżam. Wypadłam na górę. Ja nie chcę być w piachu, bo Kania będzie zła. Ui! Widzowie, schodźcie! La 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 la. La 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 la. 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 La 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 la.
Na, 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 na. Na, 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 na. Turum, turu, tu, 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 tu. Bajo. Zium.